Siema, tutaj ponownie ja, Radojones, witam na moim kanale. W tym momencie przedstawię, co zostanie dodane w następnym sezonie 27. Więc co? Zostaw lajka, zostaw suba, napisz komentarz i zapraszam do oglądania. Także zacznijmy od pierwszej rzeczy, myślę, że tutaj najciekawszej, czyli nowy, limitowany samochód. Więc zaczynamy. Original Design by Stealth Llama, czyli właśnie to jest oryginalny design wykonany przez Stealth Llama. To jest osoba, która poprzednio zaprojektowała też troszeczkę samochodów. To nie jest wcale pierwszy samochód tej osoby. Nowy, unikalny dźwięk silnika i włączenia silnika, to też jak najbardziej spoko. No i też się będą takie fajne efekty. To bardzo unikalna rzecz, tak samo jak w przypadku Iceborna i wysokie prędkości, teraz udowodnię to, i wspaniałe sterowanie. No tego akurat udowodnić nie mogę, ale prędkość udowodnię. A więc zaczynamy właśnie trailer na YouTubie, a więc sobie obejrzyjmy go. No i właśnie to jest ten samochód. Shadow Samurai, co ciekawe, tutaj siedzi, to też jest znana postać w community Jailbreaka, który tworzy samochód. O, proszę bardzo. Tu można zauważyć ciekawy efekt za tym samochodem idący. O, takie coś się pojawia. Ciekawie. No, możemy sobie zobaczyć też taką perspektywę. O! I tutaj mamy taki efekt jak w przypadku Apertura, czy Shoguna, czyli jak tam się driftuje, czy jak się hamuje, to za światłami tylnymi pojawia się taka smuga. Trochę jak w starych Need for Speedach, coś takiego. Bardzo fajna rzecz. No dobrze. O, i właśnie to, co mówiłem, że udowodnię, że ten samochód jest szybki. Proszę bardzo, 247, 251 mil. To jedzie 251 mil na liczniku, już pokazane na tym trailerze. Więc jest to serio dosyć szybki samochód, trzeba zaznaczyć. Oczywiście są szybsze, ale on może też się rozpędzać bardzo szybko. To też trzeba pamiętać. No i też trzeba pamiętać, że nie znam prędkości maksymalnej tego samochodu. Ja nie wiem, ile on jedzie. Po prostu tam zostało pokazane, że on osiąga prędkość 250, więc w razie czego to nie chodzi nawet o to, że to jedzie 250, tylko chociaż tyle może pojechać, tak? Bo ja nie wiem, ile to jedzie. No ogólnie ja muszę przyznać, że mi się ten model nie podoba. Dla mnie ten samochód jest obrzydliwy, jest przekombinowany, jeden z najbrzydszych samochodów w grze, ale fajnie, że dodadzą. O, zobaczcie, się wydaje mi, że nawet szybko się rozpędza. <clears throat> O, i tu będzie jeszcze speed test. No, to się serio szybko rozpędza w sumie nawet. To spoko rzecz. No i to auto się nazywa Orion, oczywiście Orion. Także, no i tutaj mamy, proszę bardzo, The Orion Limited Arriving this week. I uwaga, tutaj było przez chwilę widać XXX, przecinek XXX, co oznacza, że jest to kwota między 100 tysięcy a 900 tysięcy, 999 999. Czyli to auto nie będzie tak drogie jak Scorpion. Nie wiadomo, ile on kosztuje, ale już wiadomo, że nie trzeba grindować miliona na ten samochód. Także to jest przynajmniej dla mnie niedobra informacja, bo wolał, żeby dodali auto za 10 milionów, ale dla większości osób jak najbardziej dobra informacja. Następna rzecz to jest zmiana w Safe Street. Tym razem on się nazywa Rare Safe, została zmieniona jego nazwa. Też została zmieniona cena, tak jak w przypadku tych poprzednich safe'ów, ponieważ w tamtym najtańszym on wcześniej kosztował 5000 i zmienili cenę na 6000, teraz zmienili z 15 tysięcy na 16 tysięcy, także <laughs> o 1000 więcej ten safe po prostu w tym momencie kosztuje. Więc jeśli komuś bardzo zależy na itemach tych, które są tutaj, no to polecam w tym momencie sobie nakupować trochę tych safe'ów, albo je oszczędzać, bo po prostu no, jak sobie nakupujesz tego hurtowo, to można tam odczuć jakąś różnicę wtedy. No ogólnie z tych rzeczy, co tutaj jest takiego ciekawego? Sloop Wreck Bed, czy jakieś tam łóżko, to jest bezużyteczne. O, spoiler Parrot Wing, nie, mi się to nie podoba. To felgi brzydkie, spoiler jest nawet ciekawy. Ogólnie felgi też są nawet ciekawe. Samochód niestety niezmieniony, dalej La Violet. No i tutaj jakieś meble. Także już niezbyt ciekawe informacje. O właśnie, on tak się prezentuje na samochodzie. Mi się on nie podoba, dla mnie dziwnie to wygląda, jak tutaj się ten spoiler nie łączy. Natomiast problem jest z tym, właśnie tutaj się pytają ludzie, no ja też moim zdaniem powinni po prostu to dodać. Why not just two limited vehicles at once? Czyli dlaczego nie ma dwóch pojazdów limitowanych na raz? I Asimo pisząc, że pominiemy jakiś pojazd po prostu safe'u, kiedy dodamy samochód limitowany. Czyli załóżmy, że mamy update, kiedy zmieniają nam safe za 100 tysięcy, no a wiadomo, że te samochody w safe'ie za 100 tysięcy są po prostu najlepsze. Nie, nie dodadzą, bo dodali limitkę. No dla mnie żenujące, no że pogubią się ludzie w zmianach, że ludzie o tym zapomną. Oczywiście, że zapomną, w większości tych rzeczy ludzie zapomną. Dosłownie, po prostu dla mnie jest to bezsensowne tłumaczenie i takie wprost granie przeciwko tej grze, po prostu robienie źle. Następna rzecz, tutaj właśnie ją zaprezentuję, czyli uwaga, mamy sobie oponki za drugi level. Nawet to nie są oponki, tylko po prostu naklejki na oponki. Tak. Następne co mamy? Kraken, felgi krakenowe, ok. Tutaj, o, taka fajna czapeczka na spoiler. No i to darmowa nagroda. No, o, to fajne akurat wygląda. No niestety wall item, czyli jest to niestety, ale po prostu mebel. No mi się to nie podoba, wolałbym, żeby to był nawet spoiler, taki spoiler i by z tyłu tak strasznie to wystawało, jak na przykład spadochrony kiedyś wystawały tak mocno. <clears throat> Dobra.
Brick Bone Rims, takie felgi, fajnie, że darmowe. Następne co to drift, o drift, no szkoda, że jest po prostu płatny. Co mamy dalej? Mamy, moi drodzy, taką teksturę po prostu. Ona słabo została zaprezentowana, niestety, mogłaby zostać zaprezentowana lepiej. Uuu, i spoiler, który jest po prostu taką armatą i on na pewno strzela, no bo to nie pierwszy raz, jak dodają coś takiego. Na przykład jest spoiler z czołgiem, on też strzela. No i dobra, następny pojazd to jest właśnie pojazd, który jest za 10 level. Jest to taki hot rod właśnie, tak on się prezentuje. I tu jest jeszcze spoiler za 2%. Nie wiem, mi się nie podoba ten samochód, mogliby wybrać coś lepszego. No ale no cóż, po prostu nie wiem, dabie. Takie sobie to jest. Także podsumowując, mamy oczywiście limitkę, mamy nowy sejf, mamy samochód, sam sobie sezon, niestety żadnego nowego rabunku czy jakiejś fajnej zmiany na mapie nie będzie, ale chociaż to, chociaż takie ochłapy nam dadzą. Także, no, cieszmy się, że chociaż ochłapy nam dadzą. Lepiej jak są ochłapy niż nic, powiem szczerze. Więc dziękuję bardzo za oglądanie, drogi widzu. Jeśli Ci się ten film spodobał, to nie zapomnij, żeby zostawić lajka, suba wraz z dzwoneczkiem i to tyle. Nara.